Cmentarz Osobowicki, aleja główna, obok krzyża drewnianego z drewnianym Chrystusem przybitym do tego krzyża. Przechodzący ludzie zapalają lampki, być może w intencji kogoś, kto leży na innym cmentarzu i którego nie mogą odwiedzić. Zapalone lampki zastawiły połowę bra drogi wyjściowej. Droga w tym miejscu zwęża się i wchodzący jeszcze na cmentarze, wychodzący często z wózkami lub instrumentami wsparcia do chodzenia muszą jakoś sobie radzić, by zachować porządek wchodzenia i wychodzenia.